Dzień ósmego grudnia dwa tysiące dwunastego rok. Sprawa numer dwa tysiące czterdzieści trzy K U P A. Oskarżony Krystian D. za sprawą niechybnego uczynku. Czy oskarżony zdaje sobie sprawę, dlaczego tu siedzimy?
Tak.
Czy oskarżony przyznaje się do winy?
Nie.
Zacznijmy od początku. Gdzie byłeś siódmego grudnia dwa tysiące dwunastego roku o godzinie jedenastej trzydzieści?
W pracy, jak zawsze.
Czy oskarżony wie, że w tym samym budynku popełniono zbrodnię?
Tak.
Tuż za ścianą pańskiego pokoju.
Zgadza się.
Czy był pan jedynym osobnikiem płci męskiej w budynku?
Tak.
Czyli tylko pan mógł wejść na miejsce zbrodni. Ten pokój jest przeznaczony tylko i wyłącznie dla mężczyzn.
No na to wychodzi.
Czyli dalej pan się nie przyznaje?
To nie byłem ja.
Przyznaj się.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie.
Stop! Mam dowody.
Gówno mnie to obchodzi.
I badania D N A. No to zesrałeś się w tym kiblu czy nie? Juuu!
Pozdrawia widzów. Widzów.
Again.
<laughs> I don't remember last time.
Pozdrawiam widzów Kici T V.
Pozdrawia widzów Kici T V.
Perfect! You got it! <laughs> And
I got it. Sus su subscribe <laughs> subscribe in this in this website
if you like it.
if you like it. If you like the movement.
Again. <laughs>
Sus mm, subscri uh, subscribe in this web if you like it.
Yeah.
Cool, man. Cool. <laughs> <laughs>
Uda udawałem teraz Bobasa. Bobasy, Bobasy tak robią. Tymi rączkami tak.